Dlaczego akurat Niemcy wierzą, że Amerykanie wierzą, że Amerykanie mają wobec nich, jedynych na świecie, wyłącznie dobre zamiary? To wszystko pytania, które sam sobie zadaję i które doprowadzają mnie do rozpaczy. To pokolenie, które wychowało się na Twitterze. Pokolenie polityków, które ma do polityki marketingowe podejście. W administracji Bidena są ludzie, którzy mówią, że możemy przetrwać wojnę nuklearną. Trzeba sobie uświadomić, co to oznacza. Wojna nuklearna to to, co pozostanie. To, co wyczołga się z bunkrów, będzie państwem absolutnie totalitarnym. Ludzie, którzy brali udział w testach atomowych, to nie pozostawia nikogo bez traumy. Jest zdjęcie tej kobiety z karabinem maszynowym, nie z kałasznikowym, z karabinem maszynowym, z wojenną flagą ze swastyką w tle. Ona w koszulce z orłem i swastyką, jak wykonuje hitlerowskie pozdrowienie i tak dalej. I wtedy pomyślałem, wystarczy, wystarczy, nie potrzebuję nic więcej.
Witam w programie Podkranuć. Moim dzisiejszym gościem jest dziennikarz, ale nie najemne pióro. Pracował na całym świecie, robił filmy dokumentalne, pracował dla radia, pisał artykuły, teksty do magazynów. Działał za granicą, w Wielkiej Brytanii, w Skandynawii, gdzie demaskował afery i skandale. Pracował dla australijskich stacji, sporo w życiu podróżował. Witam Dirka Polhmanna.
Bardzo dziękuję.
Czytamy zdania takie jak: Rosjanie zawsze będą naszymi wrogami. Prowadzimy wojnę z Rosją. Pokój jest tylko na cmentarzu. Najwyraźniej zadzieramy z najsilniejszym mocarstwem atomowym. Czy elity polityczne oślepły na apokalipsę?
But.
Dlaczego?
Bo nawet na potężne ostrzeżenia, które się pojawiały, o których właśnie dowiedzieliśmy się od Scotta Rittera, który opowiadał, że kiedy Keir Starmer przybył z czerwoną walizeczką do U S A, w której był plan, by pociski Storm Shadow, czyli pociski manewrujące o dużym zasięgu, a także rakiety ATACMS, które musiałyby być wystrzelone przy wsparciu Brytyjczyków i Amerykanów, bo Ukraińcy sami nie daliby rady, wystrzelić w głąb terytorium Rosji. Że miano się o to postarać. To było w marcu. I tak dalej. Odtwórczyni roli Drakuli, właśnie, zupełnie zapomniałem nazwiska tej aktorki, naszej pani z F D P. No naprawdę, mój Boże, jak ona się właściwie nazywa? Chodzi mi o tę znaną osobę, ale nazwisko wyleciało mi z głowy.
Agnes Strack-Zimmermann.
Strack-Zimmermann. Naprawdę, naprawdę wzbraniam się przed zapamiętaniem tego nazwiska, ale e, ona też odpowiednio działała. Czyli zaproponowano, że jest to możliwe. A Scott Ritter opowiedział nam, że spotkał rosyjskiego ambasadora, który był blady jak ściana, a nawet drżał. Zapytał, co się stało.
A on odpowiedział, że na zlecenie sowieckiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych i sowieckiego, rosyjskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych i rosyjskiego rządu, czyli właściwie można powiedzieć, że to powrót do czasów sowieckich w konfrontacji tak silnej jak nigdy dotąd, że powiedziano, że jeśli do tego dojdzie, odpowiedź będzie nuklearna i nastąpi w Waszyngtonie. O, przekazał. I doprowadziło to do tego, że ta decyzja, to była jeszcze administracja Bidena, nie została zrealizowana. Czyli nie było zgody na atak z użyciem ATACMS i Storm Shadow. W tym obszarze się teraz poruszamy. C I A podała, że w zeszłym roku, to było mniej więcej w połowie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, że prawdopodobieństwo wojny atomowej według C I A wynosi pięćdziesiąt procent. A w tym miejscu teraz jesteśmy. A zamiast tego mamy ludzi takich jak Florence Gaub, że tak powiem, dobrze wyglądająca, czterdzieści pięć lat, rude włosy, atrakcyjna wizualnie, która opowiada nam, że najgorsze w broni jądrowej jest to, że się jej boimy. To jest odpowiedź na tę sytuację, a nigdy nie byliśmy tak blisko. Zegar zagłady Stowarzyszenia Amerykańskich Naukowców jest teraz ustawiony na, zdaje się, osiemdziesiąt dziewięć sekund przed wojną atomową. A eskalacja postępuje. Czyli faktycznie nie jest przesadą stwierdzenie, że postępuje się w sposób, jakiego nie było w czasie zimnej wojny. Nieodpowiedzialność nie była tak wielka.
Otóż rosyjski politolog Siergiej Karaganow, którego głos, jak sam twierdzi, jest słyszany również na Kremlu, napisał, że jeśli Zachód zapomniał, jak wygląda droga do piekła, to my możemy mu ją pokazać.
I wy? Scott Ritter napisał książkę Highway to Hell. Tak się nazywa, prawda? Karaganow wielokrotnie mówił, że chodzi o to, by uświadomić Zachodowi, że to jest niebezpieczne. I uznałem to za niemal obsceniczne, kiedy pierwszy raz o tym u niego przeczytałem, a potem trzeba powiedzieć, że jest to jednak reakcja na ocenę, którą przedstawił nam również Scott Ritter, że w administracji Bidena, i to jest różnica w stosunku do administracji Trumpa, która nie jest tak szalona jak administracja Bidena, trzeba to sobie ze zdumieniem uświadomić, tak, że administracja Bidena uważała, że wojnę atomową można wy- ze strony amerykańskiej wygrać. To są właściwie wyobrażenia, które znamy jeszcze z kryzysu kubańskiego, kiedy Amerykanie, a zwłaszcza amerykańscy wojskowi, którzy koniecznie chcieli wojny z Kubą i Związkiem Radzieckim, byli zdania, że ją wygrają.
A jeszcze nie wiedziano, czym będzie zima nuklearna i jak będzie wyglądać. Czyli pewien rodzaj lekkomyślności w podejściu do tematu, podczas gdy myślimy, że to jest bardzo niebezpieczne, a supermocarstwa są odpowiedzialne i wzbraniają się przed tym, bo chcą zapobiec wojnie. A my mamy teraz do czynienia z zupełnie innymi ludźmi, dlatego na pytanie wstępne odpowiadam zdecydowanie tak.
Skąd bierze się ta lekkomyślność? Czy to problem poznawczy, emocjonalny, czy oba naraz?
Prawdopodobnie oba. Zastanawiam się, bo mamy. Pewnie masz podobnie, prawda? Kiedy się o tym myśli, to myśli się o latach siedemdziesiątych, polityce odprężenia, Willy Brandt, Egon Bahr, Olof Palme, to jest, a potem Gorbaczow jako, powiedzmy, postać przełomowa. Wtedy myśli się, że ma się to już za sobą. Również ten zegar, o którym mówiłem, zegar zagłady, był wtedy ustawiony na siedemnaście minut, zdaje się. To był najdłuższy czas, siedemnaście minut do wojny atomowej, a teraz osiemdziesiąt dziewięć sekund. To był najdłuższy czas, jaki kiedykolwiek był. Myślano, że temat jest zamknięty, że już nigdy nie znajdziemy się w takiej sytuacji. A e, myślę, że trzeba powiedzieć, że to jest e, mania wyższości, hybris Zachodu. To jest moja definicja tego, z czego to wynika. A wynika to z tego, że nasze zachodnie elity, również elity w Niemczech, są wszystkie wykształcone transatlantycko i e, mają wyprane mózgi, tak, waszyngtońskie pranie mózgu.
Dlaczego są wykształceni transatlantycko?
Cóż, bo kiedy jest się na uniwersytecie, znam to jeszcze z moich czasów, które oczywiście są już bardzo, bardzo odległe, tak? Ale jeśli ktoś dostał stypendium albo był na gościnnym pobycie, albo na wymianie z innym uniwersytetem, to nie była to Moskwa. A logicznie rzecz biorąc, nie był to też Pekin. Pekin był jeszcze, Chiny były nieważne, ale nie były to też Indie. W ogóle to nie było nawet Melbourne w Australii. To było nic, co wszystkie, wszystkie kanały, gdyby to przedstawić jako grubość kanałów komunikacyjnych, to istniałby kanał gruby jak noga w kierunku U S A, potem trochę Anglia, a potem może kilka europejskich, trochę Francja, również w Niemczech, dzięki tym powiązaniom po drugiej wojnie światowej, ale to wszystko. Czyli grubo jak noga, a wszystko inne jest grube jak palec albo cienkie jak włos.
Czy można powiedzieć, że dostęp do władzy w Niemczech prowadzi przez transatlantyckie organizacje i sieci?
Wyłącznie. Wyłącznie. Wiemy to przecież z badania na temat redaktorów naczelnych gazet i stacji radiowo-telewizyjnych, że wszyscy mają po dwa, trzy członkostwa w American Enterprise Institute, German Marshall Fund, Komisji Trójstronnej, Council on Foreign Relations, tak? W dwa tysiące czternastym roku ktoś zaproponował mi zdjęcia prawicowych ukraińskich ekstremistów, całej tamtej grupy, prawego sektora i Dlatego tę osobę nazwano ruchem socjalno-narodowym, czyli nazistą, czyli człowiekiem o prawdziwie nazistowskim sposobie myślenia. Nie tylko faszyści, ale także naziści z ideami biologicznymi i tak dalej. Zostali zaproszeni do German Marshall Fund. Było mnóstwo zdjęć, a niektórych osób nie znałem, więc musiałem je rozpoznać. Co tu się dzieje? Dlaczego sprowadzają wszystkich tych skrajnie prawicowych ekstremistów i neonazistów? Dlaczego German Marshall Fund? Tak naprawdę zainicjował ją wówczas Willy Brandt. Były to ćwiczenia posłuszeństwa mające pokazać Amerykanom, że choć dąży się do niezależnej polityki zagranicznej, polityki odprężenia, to mimo wszystko pozostaje się sojusznikiem, kierując się własnym interesem. Co więc do cholery sprawia, że coś takiego jest możliwe? To było przed Majdanem. To nie było w czasie Majdanu, to było przed Majdanem. Oznacza to, że przygotowania zostały poczynione. Dlatego zapytałem, co do cholery się dzieje, bo nie mogłem tego pojąć. Ale cała ta historia zamachu stanu na Majdanie została tam przygotowana.
Twierdzą, że zamach stanu na Majdanie w lutym dwa tysiące czternastym roku był przygotowany. Czy istnieje zmowa między elitami zachodnimi i niemieckimi, a ukraińskimi faszystami lub faszyzmem w ogóle?
Zdecydowanie powiedziałbym, że tak. No cóż, tak zrobiłem. A w mojej ignorancji można by powiedzieć, że kiedy zaczynałem kręcić filmy dokumentalne, nakręciłem jeden za linią wroga, w którym przeprowadziłem wywiad z Wasilem Kukiem, zastępcą Bandery, który jeszcze żył. Był stary, a ja niedawno obejrzałem ponownie wywiad. Kiedy wtedy nią zarządzałem, nie do końca to rozumiałem. Powiedział na przykład, że zastanawialiśmy się, czy istnienie niepodległej Ukrainy nie będzie automatycznie równoznaczne ze zniszczeniem Związku Radzieckiego. I pomyślałem sobie, że tak powiem, to są te same idee, o których dyskutuje się dzisiaj. Oznacza to zniszczenie Związku Radzieckiego. A kiedy czytałem te rzeczy, czytałem o planach Aerodynamics, które wówczas miały na celu zgromadzenie wszystkich tych nazistów, zbrodniarzy wojennych, którzy zostali sprowadzeni w ramach operacji Rollback, jak nazywali to Amerykanie. Aby walczyć ze Związkiem Radzieckim i państwami z nim sprzymierzonymi, agenci byli wysyłani drogą lotniczą i zrzucani w powietrze. Tak się stało. Wówczas Brytyjczycy, a raczej Amerykanie, nie chcieli współpracować z Banderą. A co z B N D, które miało siedzibę w Monachium, bo tam właśnie znajdowały się ośrodki szkoleniowe dla agentów w Bawarii?
A Bandera był ukraińskim przywódcą faszystowskim.
Tak, a masowy mordercę. Więc jeśli rozmawiamy teraz z Polakami, to w Polsce widać, że w tym rejonie mnóstwo Polaków i Żydów zostało zamordowanych przez ludzi z U P A, czyli przez zwolenników Bandery. To postać, która w Rosji Cieszy się ogromną, największą pogardą, tak? Kiedy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku byłem po raz pierwszy w Rosji, żeby robić wywiady do filmu dokumentalnego dla A R D, to kamerzysta, z którym kręciłem, ciągle mówił o Banderze i o tym, że Niemcy, B N D, Gehlen, Bandera to powiązanie. Bandera został zamordowany w Monachium przez K G B za pomocą pistoletu z cyjankiem. Yy, rozmawialiśmy o tym, nie wiedziałem tego. A on powiedział, ale co było wcześniej? Powiedział, wiesz właściwie, kim jest Bandera? A wtedy, można powiedzieć, dostałem mały wykład. A dla Rosjan, dla Sowietów i dla Rosjan, sowieckich Rosjan, można by rzec. Czyli dla Związku Radzieckiego, a potem to już była Rosja, kiedy tam byłem, to było niezwykle ważne. To był, że tak powiem, najniższy punkt. To byli faszyści. To było to, co w swojej własnej, w swojej własnej narracji zwalczali najostrzej, czyli ideologia faszystowska. I chciałbym to jeszcze raz powiedzieć. Później zajmowałem się na przykład Białorusią, gdzie trzydzieści trzy procent ludności zostało przez nas zamordowanych. W sumie wielu o tym wie, to dwadzieścia siedem milionów Rosjan, ale z tego ponad połowa to cywile. To jest masowe ludobójstwo, a my zachowujemy się, jeśli to porównać, takie zdania jak Wedefula, że Rosjanin zawsze będzie wrogiem, czy coś w tym stylu, tak? Tak przecież powiedział. Porównajmy to, wyobraźmy sobie, że powiedzielibyśmy, tak, żydowski Izraelczyk zawsze będzie naszym wrogiem. To, co by się wtedy działo, polityczna długość życia byłaby mierzona w sekundach, a takie zdania przechodzą ludziom przez usta. Potem widać, że to zajmowanie się drugą wojną światową nie jest moralne. To zrytualizowana komunikacja na temat masowego mordu na Żydach, ukształtowana przez polityczne, utylitarne stosunki władzy, a pomija się masowy mord na narodach słowiańskich, na Rosjanach. General Plan Ost prawie nikt nie zna. Człowiek, który go napisał, był na uniwersytecie w Berlinie, wtedy imienia cesarza Wilhelma, później potem był na uniwersytecie w Hanowerze, znowu zajmował się planowaniem regionalnym, nigdy nie został pociągnięty do odpowiedzialności. A uniwersytet po raz pierwszy zajął się tym w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, że człowiek, który planował śmierć trzydziestu milionów ludzi, tak, na tych okupowanych terenach, był u nich na uniwersytecie. To wszystko dzieje się jakby na marginesie. Byłem na spotkaniu, na którym chodziło o masowy mord na Białorusinach. I wtedy, na tym spotkaniu, od razu zaczęto mówić o brutalnej, niesprowokowanej, haha tak, wojnie napastniczej Rosjan przeciwko Ukrainie. I znowu sobie wyobraziłem, jakby to było, gdyby teraz zorganizować spotkanie o masowym mordzie na Żydach, czy na tym samym spotkaniu trzeba by od razu mówić o ludobójstwie w Gazie. Mamy w tej kwestii całkowicie, całkowicie wypaczone stanowiska.
Nie chodzi mi o to, żeby relatywizować masowy mord na Żydach. Zawsze chodzi mi o to, że masowy mord na Rosjanach i narodach wschodnich, czyli Polakach, na wszystkich, którzy byli na terenach okupowanych, musiałby być postrzegany zupełnie inaczej, gdyby chodziło o etykę, o przerażenie ludobójstwem, o pamięć o zbrodniach. Musielibyśmy być dziś tak samo ostrożni wobec tych ludzi, jak jesteśmy dziś ostrożni wobec Izraela.
Jeśli spojrzymy na historię zachodnich, zachodnioeuropejskich elit, Napoleon próbował w tysiąc osiemset dwunastym roku narzucić blokadę kontynentalną, sankcje Rosjanom, którzy się do niej nie stosowali. To się nie udało. Mieliśmy wojnę krymską Brytyjczyków przeciwko carskiej Rosji.
O geopolityczną. O Krym.
Oczywiście, o Krym jako geopolityczny centralny punkt zaczepienia.
Tak.
Churchill podczas pierwszej wojny światowej miał swoje Gallipoli, akcję, która całkowicie się nie powiodła. Mieliśmy oczywiście wypowiedzenie wojny przez Rzeszę Niemiecką carskiej Rosji, pierwszy krok ku światowej potędze. Mieliśmy wojnę na wyniszczenie Wehrmachtu przeciwko Związkowi Radzieckiemu. Teraz grozi nowa wojna.
Jaki?
Jaki problem mają zachodnie elity z Rosją?
To niezwykłe dobre pytanie, które faktycznie próbowałem omówić z ludźmi, których znam w Wielkiej Brytanii. Powiedziałem, co właściwie, jeśli mówi się, że niemiecki czy pruski militaryzm jest przyczyną tej, że tak powiem, niemieckiej historii masowych mordów, co słyszałem na uniwersytecie czy w szkole. I mówię, jaki jest właściwie wasz problem z Rosją? Co wam Rosja zrobiła, tak? Dlaczego Anglia jest tak absolutnie zafiksowana na tym punkcie, że do dziś M sześć jest przecież niezwykle ważny na Ukrainie? To nie jest drugoplanowy aktor, to główny aktor. Więc Anglii kompletnie odbiło pod tym względem. A odpowiedź, którą dostałem od moich angielskich kolegów, brzmi: mamy kompleks Napoleona. Nie w tym sensie, że próbujemy jak Napoleon przeprowadzić blokadę morską, która się nie powiodła, ale Napoleon, czyli mały. Napoleon jest mały i chciałby być wielki, jest, że tak powiem, zazdrosny o wielkich ludzi. Musi zawsze udowadniać, że jest twardszym zawodnikiem. A tak powiedzieli mi Brytyjczycy, którzy są teraz bardzo krytyczni wobec własnych imperialnych bólów fantomowych, które wciąż odczuwają. Że Rosja jako ogromne imperium, jako ogromne imperium lądowe, zawsze jako, jako ogromny, jako konkurent w stosunku do tej małej wyspy Wielkiej Brytanii, która dzięki swojej potędze morskiej stała się światowym hegemonem. Więc Rosja była dla nich za duża i jakoś trzeba ją zniszczyć, bo To w zasadzie konkurent. Zresztą, tak jak Niemcy, też stały się konkurentem dla Wielkiej Brytanii. Ale to dotyczyło też na przykład Persów, czyli dzisiejszego Iranu. Są takie karykatury, na których jest Rosja, rosyjski niedźwiedź, angielski lew, a między nimi perska postać męska. Tak. Boże, chroń mnie przed przyjaciółmi jest napisane pod spodem. Więc to jest stałe. To jest stałe. Wtedy ta droga do Indii, z Indiami jako imperium kolonialnym, Rosja była zagrożeniem. Więc Rosja jest jak idée fixe Brytyjczyków. To nie jest racjonalne.
Jest pewna geopolityczna stała w myśleniu Brytyjczyków i Amerykanów. Sformułował ją brytyjski geograf Halford Mackinder w tysiąc dziewięćset czwartym roku. To tak zwana teoria Heartlandu. Mówi ona w ogólnym zarysie, że kto panuje nad obszarem eurazjatyckim, panuje nad światem. Dlatego my, jako potęgi morskie, musimy próbować podzielić obszar eurazjatycki, aby móc nim lepiej władać. Musimy zapobiec temu, by na obszarze eurazjatyckim doszło do koncentracji władzy, zwłaszcza do połączenia niemieckiej techniki z rosyjskimi minerałami, rosyjskimi bogactwami naturalnymi. Czy ta teoria nadal obowiązuje?
Tak? Tak, jednoznacznie.
Czy Amerykanie to przejęli?
Tak, więc mamy... Planowałem kiedyś, rozmawiałem o tym z Danielem Ganserem, że powinniśmy zorganizować konferencję na temat tych istotnych pism geopolitycznych. To właśnie Mackinder, to Spykman, a także Brzeziński, który w swojej książce napisał scenariusz kryzysu ukraińskiego z błędnym założeniem, że Rosja i Chiny nigdy nie będą współpracować.
Mogę się wtrącić?
Oczywiście.
Czy Zbigniew Brzeziński napisał to po tym, jak amerykański rząd i think tanki opracowały tę strategię? Czy też on ją opracował, a rząd za nim podążył?
Powiedziałbym, że to wpisuje się w intelektualną ciągłość z Mackinderem. Więc Mackinder to naprawdę bardzo, to nie jest długie osiemdziesiąt stron czy coś takiego, tak. Są różne wersje, tak. Ale kiedy się to przeczyta, jest to bardzo interesujące. To, że tak powiem, wielkie dzieło, czuje się to tak. Chodzi o to, że ta azjatycka masa lądowa, gdzie od czasów Attyli, a potem Mongołów, można było szybko przemieszczać się w te i z powrotem. Po tych płaskich terenach nie ma wielu gór, wielu rzek, więc to jest jakby autostrada dla wojsk. On nazywa to Heartlandem, więc to wszystko jest opisane. A jest jeszcze jedna ważna rzecz, która jest u nas zawsze niedoceniana, to Alfred Thayer Mahan. Jego też trzeba koniecznie uwzględnić, którego główną tezą jest to, że nie było żadnej światowej potęgi, która nie byłaby potęgą morską. Od Aten po Brytyjczyków.
Brytyjczycy panowali nad światem dzięki swojej marynarce w epoce żagłowców, czyli od Trafalgaru w tysiąc osiemset piątym do tysiąc dziewięćset czternastego, sto lat światowej hegemonii Wielkiej Brytanii. Podawał przykład Imperium Osmańskiego, które nigdy nie było potęgą morską i właśnie dlatego nie zdołało osiągnąć statusu supermocarstwa. Podczas gdy Mackinder właściwie mówi, że jeśli jest się potęgą morską, trzeba też mieć ten heartland, tak? Ale to jest zawsze ta myśl, jak mogę stać się dominującym czynnikiem. A Amerykanie to nic innego, jak nieco nieokrzesani młodzieńcy, którzy przejęli to, co starzy, źli panowie z Imperium Brytyjskiego. Jest przecież ten słynny bon mot, że nie bez powodu nazywają nas perfidnym Albionem, tak?
Więc to wtedy Winston Churchill w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym mówi, zabiliśmy nie tę świnię.
To, to jest w Niemczech świetnie. To zresztą moim zdaniem istotny czynnik, dlaczego w Niemczech w ogóle jesteśmy psychologicznie w stanie sobie radzić z tym szaleństwem wobec Rosji, czyli z tym nieuznawaniem winy. I tak z tym funkcjonować. Pamiętam, znam to jeszcze bardzo dobrze, bardzo dobrze to znam. Byłem wtedy akurat w Bundeswehrze. To była ta wystawa o Wehrmachcie, która została zaatakowana, była pod ostrzałem. Dosłownie. Były zamachy na wystawę o Wehrmachcie, czyli obraz czystego Wehrmachtu, który honorowo walczył w wojnie przeciwko Związkowi Radzieckiemu, tylko S S było złe, tak? To był obraz, który był mocno zakorzeniony. A trzeba sobie uświadomić, to było dlatego, że szef sztabu generalnego, który potem popadł w niełaskę u Hitlera, a następnie jako świadek koronny zeznawał w procesach norymberskich, był potem w U S A z, zdaje się, siedmiuset niemieckimi oficerami i stworzył oficjalną historiografię kampanii rosyjskiej. A tam właśnie z pewnego z własnego interesu przedstawił, że Wehrmacht był w porządku. Nie wiedzieliśmy, że to była brutalna wojna na wyniszczenie. Że ta brutalna wojna na wyniszczenie, my tego nie znaliśmy. Podam jeszcze jeden przykład. Miałem z tym do czynienia, gdy byłem na Białorusi. Byliśmy na otwarciu muzeum i oni mieli obozy dla dzieci, w których wykorzystywali dzieci jako żywe konserwy z krwią. Wykrwawiali je dla niemieckich oficerów, którzy byli ranni w obozach. To jest dno. To jest prawie jak wyobrażenie z horroru, tak? To się rzeczywiście działo. To, że tak powiem, Niemcy zgotowali na Białorusi. Nigdy o tym nie słyszałam. Sprawdziłem to potem i znalazłem, że w związku z tym w T A S był artykuł o Ukrainie. Więc ten obszar nie był wtedy podzielony. To był Związek Radziecki. To się tam działo. My tego nie znamy. I to wyobrażenie, czyli wiedza o wojnie na wyniszczenie na wschodzie, systematyczna polityka głodu, istniał plan głodowy, Czyli sprowadzić żywność z Białorusi, z Ukrainy do Niemiec, żeby nie powstało to samo, co w pierwszej wojnie światowej, tak zwana brukwiowa zima, głód w Niemczech. Naziści postrzegali to jako jedną z przyczyn, dlaczego doszło do powstań, powstań rewolucyjnych marynarki wojennej pod koniec pierwszej wojny światowej. Należało temu zapobiec, czyli zniewolić ludność i sprowadzić ją do pracy w Niemczech. Kolejny błąd, który Rzesza Niemiecka popełniła w pierwszej wojnie światowej, powołano do wojska wszystkich, w tym rolników, i nie było już produkcji rolnej. W drugiej wojnie światowej opanowano to, że tak powiem, pracą niewolniczą i konfiskatą żywności. W Niemczech nie było głodu podczas drugiej wojny światowej. Pojawił się dopiero po wojnie, zaraz po jej zakończeniu. My tego wszystkiego nie znamy, ponieważ bez końca zajmowaliśmy się Auschwitz i prześladowaniem Żydów. A zawsze się mówi, że wiemy i nie wolno o tym zapomnieć. Ale nigdy nie zajęliśmy się tym ekwiwalentem, zagładą wschodnioeuropejskich narodów słowiańskich w ramach ludobójstwa, w ramach ideologii. A to jest nasz problem w podejściu do tego. Dlatego to nie działa.
Jak była minister spraw zagranicznych Niemiec Annalena Baerbock wpisuje się w tę długą ciągłość niemieckich elit, kiedy we Frankfurcie nad Odrą mówi: stoję tu na ramionach mojego dziadka, który też już walczył z Rosjanami?
Tak, dokładnie. Dostałem zapytanie ze Skandynawii, czy ona naprawdę to powiedziała. Nie mogli w to uwierzyć. Powiedziała, że stoimy nad Odrą i stoimy tu. Stoimy na ramionach naszych dziadków, którzy już walczyli z Sowietami, z Rosjanami. To po prostu głupota na urzędzie.
Czy to głupota na urzędzie, niewiedza, ignorancja, niezdolność do myślenia, czy rusofobia, czy jak to się wszystko łączy?
Wszystko. To wszystko naraz. A całość jest wspierana przez to, że ten rodzaj zwarcia w mózgu, który można, że tak powiem, usłyszeć, nie jest czymś, gdzie, jak na przykład w temacie mordu na Żydach, od razu wiadomo, gdzie są niebezpieczne zakamarki, gdzie można zostać publicznie zaatakowanym. Tylko to jest po prostu tak przegadane. Ona nie jest złośliwa. Annalena Baerbock nie jest kimś, kto chce pić krew czy coś w tym stylu. Ale to jest taki rodzaj intelektualnego niedorozwoju połączony z uniwersyteckim wykształceniem w Anglii, tak? I ta sprawa jakoś na nią przeszła.
W socjologii elity definiuje się nie przez ich intelektualną błyskotliwość, ale przez ich zdolność do zdobywania władzy politycznej, przez dostęp do władzy. Czy to jest tego przykład?
Zdecydowanie.
Jak ktoś taki dochodzi tak wysoko?
Nawet to śledziłem. Byłem członkiem Zielonych i śledziłem karierę Annaleny Baerbock w korespondencji mailowej Landowego Związku Zielonych. Byłem w Potsdam Mittelmark i Potsdamie, ona była w Potsdamie, tak? Czyli to był jeden związek. I przysięgam, tureckie wyrażenie, przysięgam, nigdy nie przeczytałem maila od niej, ani od jej zespołu, po którym pomyślałbym, wow, ale to mądre. Tylko to było zawsze bardzo przeciętne.
Więc co to były za maile?
No cóż, to były takie y, oświadczenia. To znaczy pojawiają się jakieś tematy polityczne, a poszczególni posłowie ze swoimi działami prasowymi, ze swoimi pracownikami y, wydają oświadczenia na ten temat. A one są y, przeważnie z czasem stawały się coraz nudniejsze, tak? To nic wielkiego, tak, ale to nie było nic wielkiego. A to było... Y, miałem, miałem w przygotowaniach do wydarzenia, na którym dziś jesteśmy, powiedziałem, że nie mamy elit, ale miałem na myśli coś innego. Miałem na myśli coś w duchu konfucjańskim. To znaczy w Chinach, już w starożytnych Chinach, czyli w społeczeństwie merytokratycznym z tradycją lekko licząc trzech tysięcy lat, gdzie tylko dzięki ogromnemu wykształceniu można było jako mandaryn pełnić ważną funkcję, istniał wymóg wobec każdego wysokiego urzędnika, co było dostępne dla wszystkich, nieograniczone przez szlachectwo, w przeciwieństwie do Europy, by doskonalić się jako osoba. Czyli nieustanna praca nad sobą jako osobą, by stać się osobą godną szacunku. A tego nie ma w naszych elitach. W ogóle nie ma tego na wachonie. To miałem na myśli, mówiąc o elitach. Dostałem odpowiedź, żeby nie mówić o elitach, że to u nas kiedykolwiek był problem, ale my nie mamy tego sprzężenia zwrotnego z, z, że tak powiem, platońskim ideałem wykształcenia u tych osób, że muszą mieć wiedzę historyczną. Brakuje, brakuje tego kontekstu, umiejętności umiejscowienia, z czym właściwie mamy do czynienia. To nie jest wymóg. I to na przykład dziś w Chinach, a także w Rosji wygląda zupełnie inaczej.